Poradzisz sobie, dasz sobie radę, nawet nie wiesz, ile masz siły, sprostasz wszystkiemu i drzemie w tobie ogromna siła i to ci pomoże, przezwyciężysz wszystko.
Cześć, mam na imię Ania, mam lat 36, mam syna Szymona, 12 lat. No i choruje na porażenie mózgowe dziecięce, padaczkę, nie widzi, jest niewidomy. No i praktycznie ma czterokończynowe porażenie mózgowe.
Mam na imię Kasia, mam 35 lat. Mój syn Oskar ma lat 17 i choruje na porażenie mózgowe.
Mam na imię Weronika, mam 42 lata. Mam syna Adasia, 11 lat. Choruje na zespół Westa, padaczka lekooporna i ma upośledzenie w stopniu znacznym.
Mam na imię Dagmara, mam 39 lat, mam córkę 12-letnią Kamilę, która jest chora, ma upośledzenie, padaczkę, astmę, tarczycę, dysplazję stawów biodrowych, wady genetyczne.
Mam na imię Ania, mam 39 lat. Mam córeczkę Zosia, która choruje na mózgowe porażenie dziecięce. W tym roku skończy 12 lat.
Mam na imię Agata, mam 44 lata. Mój syn Michał w tej chwili skończył 14 lat i choruje na mózgowe porażenie dziecięce.
Mam na imię Agnieszka, mam 43 lata, jestem mamą Oskara, który za chwilkę będzie miał 12 lat. Oskar jest autystą wysoko funkcjonującym.
Na początku takie niedowierzanie i szok, że może to się nie spełni, może to się nie sprawdzi. Bo na początku była mowa, że to jest wcześniak.
U nas choroba wyszła dopiero po 9 miesiącach. Ona nie była chora, jak się urodziła. Dopiero jeden błąd lekarza sprawił, że teraz się borykamy z problemami.
Myślałam, że to jest takie przejściowe, że za chwilę minie.
Miałam do wyboru albo się załamać, albo zacząć walczyć.
Płakałam pół roku.
Najtrudniejszy moment było, kiedy potwierdziły się wyniki w szpitalu, że jest to najgorsza z najgorszych padaczek. I cała diagnoza później, czyli nie będzie chodził, nie będzie mówił.
Doszło do mnie to, że jednak nie będzie samodzielny nigdy w życiu.
Jak ratowali mi dziecko? Ratowali jej życie.
Właśnie ten, kiedy dowiedziałam się, że Oskar jest autystą, kompletnie nie wiedziałam, jak poukładać świat od początku.
Najtrudniejsze chyba jest to, jak się patrzy, porównuje właśnie Zosię z siostrami. To, co one już robią, czego Zosia nie może zrobić,
Najlepszy moment, że ją mam.
Jak on się uśmiecha i jest wesoły, jak się bawimy razem, to są fajne, super momenty.
Kiedy odkryłam, że szklanka może być do połowy pełna, nie musi być do połowy pusta.
To był szok właśnie, jak Zosia zaczęła chodzić. To było w tym dniu, gdy się przeprowadziliśmy do nowego mieszkania. Zaczęła oglądać pokoje, jak to wygląda. Pierw trzymaliśmy Zosię za rękę, a Zosia mówi, idę do innego pokoju zobaczyć. I ona poszła, my po prostu byliśmy w szoku.
Najlepszy chodzi, mówi. <laughs> Biega, kłóci się.
Każdy postęp, każda taka drobna, mała rzecz, którą widzę, obserwuję u Michałka, bardzo cieszy.
Byliśmy świeżo po podaniu botoksu w nóżki i byliśmy na... Będę błagać. <laughs> Byliśmy na turnusie rehabilitacyjnym i tam zaczął stawiać pierwsze kroczki.
Kobiecość. No, czuć się tak fajnie, o na przykład tak jak dzisiaj, być tak troszeczkę inaczej niż na co dzień.
Możliwością poświęcania czasu dla siebie na drobne rzeczy, takie bardzo dziewczęce, kobiece, a nie zawsze jest na to czas.
Zapomina się o tej kobiecości, zapomina się o tym, żeby uczesać się, iść do fryzjera, wymalować, czy iść do kosmetyczki.
Sytuacja, w jakiej jestem, w jakiej się znalazłam, spowodowała to, że właściwie tylko patrzę na to, na dobro dziecka, tak?
Teraz praktycznie całe życie poświęcam tylko mojemu dziecku. Nie mam czasu dla siebie, tak jak inni rodzice, żeby sobie wyjść do kosmetyczki, fryzjera. Moje życie się kręci wokół dziecka.
Jeśli się dowiedziałeś, że twoje dziecko zachorowało, słuchaj, damy ci radę. No, są czasami trudne momenty w życiu, ale ogólnie to jest bardzo fajnie tak mieć ogólnie takie, jak to się mówi, trochę inne dziecko. Nie poddawaj się, będzie dobrze.
Żeby się nie poddawały. Bo tylko wiara czyni to, że my się stajemy silniejsi, a mamy dla kogo żyć, dla dzieci.
Żeby nie bały się prosić o tą pomoc i na pewno każdy z nas ma kogoś takiego, kto wyciągnie rękę do nas.
Myślę, że powinna ta kobieta nie tylko myśleć o tym, o dziecku, ale też zadbać o to, o swój taki jakby komfort psychiczny, tak? O swoje też życie.
Nie myślcie o przyszłości. Myślcie i żyjcie dzisiaj. To, co jest dzisiaj, to jest najważniejsze. Nie myślcie, co będzie za rok, za dwa, bo tego nie wiemy.
Chciałabym, żebyś zawsze pamiętała, że to ty musisz o nie zawalczyć. Nie zawalczy o nie żaden terapeuta, żaden nauczyciel i nikt inny O żadną sytuację, która będzie dotyczyła jego samego.
Poradzisz sobie, dasz sobie radę, nawet nie wiesz, ile masz siły, sprostasz wszystkiemu i drzemie w tobie ogromna siła i to ci pomoże, przezwyciężysz wszystko.